Ale proszę Państwa, to jeszcze nie koniec. Jeszcze dwie teczki. Szanowni Państwo, teraz mamy tylko blok głosowań druków, które zostały wprowadzone w trybie pilnym, a ich dzisiaj jest 17 sztuk. Szanowni Państwo, skarga na działanie Zarządu Infrastruktury Komunalnej i Transportu w Krakowie, projekt Komisji Rewizyjnej, druk 2089. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy druk w tej wersji. 2189. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy wynik, proszę. Głosowaliśmy 30 za, 0 przeciw, jedna osoba się wstrzymała. Rada przyjęła tę uchwałę. Kolejny projekt uchwały według druku 2190. Skarga na działanie prezydenta miasta Krakowa. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy, proszę, wynik. 30 za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Stwierdzam przyjęcie tej uchwały. Kolejny projekt uchwały w sprawie skargi na działanie prezydenta miasta Krakowa według druku 2191. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy wynik, proszę. Głosowaliśmy 35 za, 0 przeciw, jedna osoba wstrzymała się, jedna nie brała udziału w głosowaniu. Stwierdzam, że Rada przyjęła tę uchwałę. Kolejny projekt uchwały. Skarga na działanie prezydenta miasta Krakowa, druk 2192. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Kto jest za, kto przeciw, kto się wstrzymał. Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy. Proszę wynik. Głosowaliśmy 31 za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Stwierdzam podjęcie uchwały. Druk 2193. Skarga na działanie Dyrekcji Szkoły Podstawowej nr 119 i prezydenta miasta. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Kto jest za, kto przeciw, kto się wstrzymał. Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy wynik, proszę. 31 za, 0 przeciw, jedna osoba się wstrzymała. Stwierdzam podjęcie uchwały. Kolejny projekt. I tu mamy poprawkę. Skarga na działanie Wydziału Gospodarki Komunalnej Urzędu Miasta. W tej sprawie bardzo proszę. Nie, jest poprawka, ale tu już nie ma dyskusji. Tu musimy tylko głosować. Także nie jest przyjęta jako autopoprawka, więc mamy poprawkę pani radnej Basary i ją będziemy głosowali. Bardzo proszę o przygotowanie głosowania. Kto z Państwa radnych jest za poprawką pani radnej Basary? Kto jest przeciw? Czy ktoś jeszcze głosuje?
Przypomnę, rzecz dotyczy tytułu i podstawy prawnej. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Zamykamy, proszę wynik, jeśli chodzi o poprawkę. Głosowaliśmy 33 za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Rada przyjęła tą poprawkę. I głosujemy uchwałę wraz z tą poprawką. Proszę o przygotowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy wynik, proszę. Bardzo proszę, wynik 37 za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam podjęcie uchwały. Kolejny projekt, skarga na działanie prezydenta miasta, druk 2195. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy druk wersji pierwotnej. Bardzo proszę. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy, proszę wynik. 33 za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Stwierdzam przyjęcie uchwały. Kolejny projekt, skarga na działanie Grodzkiego Urzędu Pracy w Krakowie, druk 2196. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy. Proszę wynik. Głosowaliśmy 34 za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Stwierdzam przyjęcie uchwały. Kolejny projekt, skarga na działanie prezydenta miasta i Zarządu Infrastruktury Komunalnej i Transportu w Krakowie, druk 2197. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Bardzo proszę wynik. 34 za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Stwierdzam, iż Rada przyjęła tą uchwałę. Kolejny blok spraw prowadzonych w trybie pilnym. Kierunki działania dla prezydenta w sprawie wspierania rodzimych inicjatyw kreatywnych i startupów na terenie Gminy Miejskiej Kraków. Druk 2198. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy, proszę wynik. Proszę wynik. 40 osób za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam przyjęcie uchwały. Kolejny projekt uchwały. Kierunki działania prezydenta w zakresie prowadzenia polityki otwartych danych miejskich, druk 2199. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy. Proszę wynik. 37 za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam, iż Rada przyjęła tą uchwałę.
Kolejna sprawa. Projekt uchwały w sprawie nazwy ronda, druk 2200. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Zamykamy. Proszę wynik. 37 za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam, iż Rada przyjęła tą uchwałę. Kolejny projekt uchwały. Wyrażenie zgody dla Stowarzyszenia Zarządców Administratorów Nieruchomości w Krakowie na nieopłatne umieszczenie herbu Stołecznego Królewskiego Miasta Krakowa na legitymacji służbowej zarządcy nieruchomości na materiałach informacyjnych publikowanych przez SZAN w ramach programu Kompetentny Zarządca. Druk 2165. Była autopoprawka przyjmująca opinię prawną i żadnych poprawek. Proszę Państwa, proszę o przygotowanie głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy wynik, proszę. 33 osoby za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się, 2 osoby nie brały udziału w głosowaniu. Stwierdzam przyjęcie tej uchwały. Kolejny projekt uchwały. Rezolucja w sprawie zachowania struktury organizacyjnej Banku BNP Paribas po połączeniu z Bankiem BGŻ. Druk 2204 R. Nie było żadnych poprawek ani autopoprawek. Głosujemy rezolucję. Kto z Państwa jest za przyjęciem tej rezolucji? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy wynik, proszę. 39 za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam przyjęcie uchwały. Przepraszam, rezolucji. Kolejny projekt. Ustalenie kierunku działania dla prezydenta dotyczący przystąpienia do sporządzenia miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Projekt Klubu Radnych Platformy Obywatelskiej, druk 2202. W tej sprawie żadnych poprawek ani autopoprawek nie było. Głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Jest autopoprawka przyjmująca, tak, jest autopoprawka przyjmująca uwagi z opinii prawnej. Kto jest za, kto przeciw, kto się wstrzymał, czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy. Proszę wynik. Głosowaliśmy 36 za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Stwierdzam, że Rada przyjęła tą uchwałę. Kolejna uchwała. Ustalenie kierunku działania dla prezydenta dotyczący zagospodarowania nieruchomości gminy. Projekt Klubu Platformy Obywatelskiej, druk 2203. Nie było w tej sprawie żadnych... A nie, było. Była przyjęta autopoprawka wynikająca z opinii prawnej i normalna autopoprawka, tak, czyli były dwie autopoprawki. Bardzo proszę, głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały wraz z autopoprawkami? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Bardzo proszę. Proszę o wynik. 30 za, 6 przeciw, 1 wstrzymała się. Stwierdzam przyjęcie uchwały. Proszę wydruk. Tak, tak.
I proszę Państwa, ostatnia dzisiaj uchwała i jeszcze teczka z tymi komunikatami są jakieś? No tam... Tu? A tu po tym, tak?
Tu, panie przewodniczący.
Aha, dobrze. A nie ma, Pachena nie zgłosiła? No nic.
Chyba że w sekretariacie, ale co miała zgłosić?
No nie, tak, delegowałem na debatę. Zresztą tak, Ptaszkiewicz. Dziękuję. Kolejny projekt uchwały. Ustalenie kierunku działania dla prezydenta dotyczący przystąpienia do sporządzenia punktowej zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru bulwaru Wisły. Projekt Grupy Radnych 2205. Była poprawka pani radnej Tatary, ale wycofana i jest autopoprawka przyjęta przez panią radną, przez wnioskodawców w związku z opinią prawną. Głosujemy druk wraz z przyjętą autopoprawką. Bardzo proszę, kto jest za, kto przeciw, kto się wstrzymał. Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy, proszę, wynik. 33 za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Stwierdzam przyjęcie tej uchwały i to była ostatnia uchwała tej kadencji. Także gratulujemy autorce, autorom.